Administracja wędkarska, wbrew pozorom potrzebna, bo umożliwiająca sprawdzenie tego, czy ktoś łowi zgodnie z zasadami, zgodnie z przepisami. To nie jest błahostka. To nie jest błahostka, dlatego że prawo jest po to, żeby porządkować pewne rzeczy, między innymi te, które są związane z łowieniem ryb. Ktoś może powiedzieć, to nadmierna formalność. Nie, to jest potrzebne, dlatego że to w dużej mierze ogranicza dzikie zachowania ludzi nad rzeką. Typu zabijanie ryb bez sensu, typu łowienie w miejscach niedozwolonych itd., itd. A w związku z tym, mimo tego, że to nie jest przyjemne wypełnianie książek nad brzegiem rzeki, trzeba zapisać, gdzie się łowiło, na jakiej rzece, na jakim łowisku i co się złowiło. No właśnie, kukurydza. Najprostsza, najczystsza przynęta, a jednocześnie bardzo popularna, a zatem znana przez ryby, a zatem skuteczna. No, co do skuteczności zaraz się przekonamy. Sądzę, że dobrze. To jest feder. Jest to specjalna wędka umożliwiająca łowienie bez spławika. Główną zaletą federa jest to, że branie jest sygnalizowane przez szczytówkę. Branie wygląda w ten sposób, że jest uderzenie jedno albo dwa i trzeba w odpowiednim momencie podciąć i sukces. Rada Gminy wyznacza inkasentów, a inkasentem może być każdy podmiot, który zajmuje się działalnością turystyczną na terenie gminy i ten podmiot realizuje odpowiednią opłatę miejscową albo opłatę uzdrowiskową. To jest całkowity przypadek, dlatego że ja zawsze lubiłem i lubię sport i zawsze chciałem być trenerem albo przynajmniej nauczycielem WF-u, o tym marzyłem. Natomiast prawo pojawiło się stąd, że koledzy zdawali na prawo, w związku z tym ja też. No i tak zostałem prawnikiem. Cała historia. Postanowiłem naukowo zajmować się prawem finansowym. Obecnie moje zainteresowania koncentrują się na prawie podatkowym. Nie ma czegoś takiego jak proste prawo podatkowe, ale jest coś takiego jak nadmiernie skomplikowane. Ja to nazywam porąbane prawo podatkowe i takie porąbane prawo podatkowe mamy w Polsce. Jest tak, że prawo podatkowe męczy. Ciągła presja i ciągłe odpowiadanie na pytania trudne dotyczące tej trudnej materii skutkuje tym, że po pewnym czasie człowiek musi się wyłączyć, pomyśleć o czymś innym. Nie zajmować się opodatkowaniem dochodu albo majątku, tylko zająć się łowieniem ryb na przykład.
Z których tylko jedna jest prawidłowa.
Zaraz może coś się złowi. To z tego miejsca kleń, podobnie jak i ten. One są wszystko w granicach 40 cm, 40 troszkę. Takie fajne rybki. 102 cm szczupak, około 10 kg. Ubiegły rok, czerwiec. No, na jeziorze na 7-8 metrach. Z 5 minut holowałem. Szczupaka uwalniam. Puch. I żyje sobie taki duży. Już on teraz pewnie ma 110 cm. W związku z tym, jak się spotkamy następnym razem, on już mnie nie będzie bał. Będę miał jeszcze większą frajdę, jak go złowię. Cieszę się, że mam 2 albo 3 godziny siedzenia, siedzenia, nic nie złapania. Ale siedzenie w jakim miejscu? W jakich warunkach? O tym bez przerwy myślę. I dlatego bardzo często wykłady skracam. Dlatego, że od tego myślenia o tym, że mogę siedzieć w innym pięknym miejscu, od razu mi się chce w tym miejscu być, a żeby być w tym miejscu, to trzeba miejsce zmienić, a żeby zmienić, to trzeba skrócić wykład. Po skończeniu studiów zrobiłem doktorat. Zostałem prodziekanem do spraw studiów dziennych. Zaraz później zostałem wybrany na dziekana Wydziału Prawa, a jeszcze później zostałem wybranym na rektora Uniwersytetu w Białymstoku. W bardzo trudnym okresie mieliśmy zadłużony uniwersytet, budowaliśmy kampus, mieliśmy duże wyzwania związane z tym, że firma budująca kampus chciała wyjść z budowy, tak to się nazywało, po roku. Ja już wiedziałem, że mam tego dosyć, bo to było ciągłe użeranie się o pieniądze, ciągłe użeranie się o pieniądze. Moje rektorowanie, które sobie wyobrażałem jako taką oto pozycję osoby, która będzie kierowała potężnym organizmem naukowym, będziemy zajmowali się rozwojem naukowym, rozwojem metod dydaktycznych. Bo stałem się biznesmenem, menedżerem, który musiał zarządzać finansami uniwersytetu praktycznie ręcznie, żeby przeżyć finansowo, 4 lata byłem rektorem, jedną kadencję. Wielka satysfakcja zakończenie kadencji była taka, że co do grosza spłaciłem wszystkie zaciągnięte przez w ciągu 4 lat w związku z budową kampusu pożyczki. Co do grosza. Ja kończyłem technikum geodezyjno-drogowe. Teraz jest już technikum budowlano-geodezyjne. W związku z jubileuszem, które technikum obchodziło, a ja byłem w tym czasie rektorem, pani dyrektor przyszła i powiedziała: niech pan, panie rektorze, powie o jakichś swoich dokonaniach, jeżeli chodzi o szkołę średnią. A takich autentycznych? Tak. Mówię, to wie pani co, pani dyrektor? Napisałem 3 wypracowania na 3 różne tematy dla 3 ludzi w ciągu 45 minut. I ja dostałem 4,5, kolega Józek dostał trójkę i Jacek dostał 3,5. To było moje największe osiągnięcie. Oni tam też filmowali i tak dalej, ale nie puścili tego. Ale to było naprawdę moje wielkie osiągnięcie. No wiesz, napisz 3 wypracowania, rozumiesz, wiesz. Ja siedziałem po środku, z tej strony siedział Jacek, tak jak dzisiaj pamiętam, a z tej strony Józek. I musiałem, wiesz, pisać tak, a to wszystko było czytane przez jedną osobę. I rozumiesz, ja wiedziałem, że ja muszę inaczej im podyktować, bo oni byli, wiesz, ograniczeni, jeżeli chodzi o posługiwanie się piórem. No, za to byli dobrzy z matematyki.
Jeżeli chodzi o te rzeczy, które napisałem, to napisałem ich bardzo dużo, wszystkie o podatkach, ale powiem o jednej książce, którą napisałem niedawno, 2 lata temu, Prawo podatkowe dla każdego. To nie jest podręcznik akademicki, tylko to jest taka książka, która ma przybliżyć prawo podatkowe dla tych, którzy są nim albo zmuszeni się interesować, albo znaleźli się w takich okolicznościach, żeby te prawo podatkowe poznać. To jest książka, gdzie ja piszę o opodatkowaniu złodzieja, prostytutki, biznesmena, księdza, czy też nauczyciela akademickiego. Piszę to nie z punktu widzenia przepisów, tylko opisuję pewien stan faktyczny, do którego otrzymujesz darowiznę. Łączą się z tym pewne obowiązki podatkowe. To jest książka z naukowego punktu widzenia nic nie warta. Natomiast ja mam satysfakcję, bo wiele ludzi mówi, że to jest w końcu po ludzku napisane. I ja w końcu zrozumiałem, że wtedy, kiedy sprzedaję dolary i na tym zarabiam, to jednak muszę pamiętać o pewnych obowiązkach podatkowych. Czyli jeżeli wtedy, kiedy mam dochody, to także powinienem się z podatków rozliczyć. Napisałeś to tak, że ja to rozumiem. Cieszę się, że udało mi się to zrobić. Nie ma chyba nic piękniejszego niż realizację marzeń z dzieciństwa. Ja pamiętam i ludzie z mojego pokolenia też, że Tomek Wilmowski z książek Arkadiusza Szklarskiego miał takie piękne wyprawy, o których ja te książki czytając marzyłem. Do Afryki, do Mongolii, do Ameryki Południowej. Ja o tym zawsze marzyłem. A teraz ja te marzenia realizuję. W mojej katedrze prawie wszyscy łowią ryby. Mamy Akademicki Klub Wędkarski Skiż. Mamy dosyć aktywną działalność związaną właśnie z taką turystyką wędkarską. Może nie z wędkowaniem takim sportowym, tylko bardziej jesteśmy nastawieni na to, żeby zwiedzać świat pod takim oto hasłem: jedziemy na ryby.
To jest typowo tajlandzki gatunek suma.
Jedziemy na ryby do Mongolii, jedziemy na ryby do Wenezueli, tam gdzie nas nie było, jedziemy na takie ryby, których nigdy nie złowiliśmy, albo takie ryby, które zabiły przewodnika wędkarskiego. Myślę o płaszczkach. Pojechaliśmy te płaszczki łowić na Mekong. Ale tak naprawdę to nie chodzi o złowienie ryby, to chodzi o to, żeby tą rybę łowić. Po co? Po co? Po to, żeby doznać takich rzeczy, których nie dozna się w gabinecie, w domu, w zaciszu cywilizowanego jakiegoś miejsca. Czy może być jakieś piękniejsze zwieńczenie tych marzeń z dzieciństwa, jeżeli chodzi o podróże, jeżeli chodzi o miejsca, w których chciałoby się być? Ja uważam się za osobę szczęśliwą, bo udało mi się zrealizować to, o czym marzyłem w dzieciństwie. Okonek!
Kurde, balansu. Za wcześnie. To drobna ryba była. Ten podmiot realizuje odpowiednią opłatę miejscową albo opłatę uzdrowiskową. Pytań żadnych w związku z tym, jak sądzę, nie ma. I ostatnie.